Serdecznie. Wczorajsza popołudniowa partia. Białymi Jan Niepomniaszczyj, czarnymi Jan Krzysztof Duda. Partia grana w turnieju pretendentów. Skoczek F trzy, D pięć. To tak jak bardzo kąśliwy ruch. Białe grają tak jak ja polecam. Bardzo często budują domuś. I tu takie ostre posunięcie goniec G cztery. To jest, no niestety na to, co grają białe, trzeba mieć przygotowany konkretny wariant i to nie można grać tak jakoś intuicyjnie. Zobaczymy, że czarne, które od początku, już powiedzmy tam od trzeciego ruchu, myślały bardzo, bardzo długo, wybrały posunięcie goniec G cztery. Tu bardzo dobre ustawienie jest goniec F pięć, E sześć, H trzy, czyli taki odwrócony system pionków hetmańskiego przez modernistów nazywanych systemu londyńskiego. To jest bardzo dobre ustawienie, pozycja jest równa. Goniec G cztery jest ruchem ryzykownym. Po H trzy często trzeba oddać parę gońców. Po skoczek E pięć goniec traci tempo. Ja zalecam zagranie skoczek E pięć już teraz. No tak zalecam. Moi uczniowie z dobrym skutkiem to grają. No znowu zalecam skoczek E pięć, ale jak, jak czarny zbije, odda parę gońców, koń D siedem. Tu widziałem, że młodzi naukowcy proponowali posunięcie D trzy. Jednakowoż trzeba skontrolować te dwa pola. E pięć, gdzie ja to mam do kontroli? Trzeba skontrolować pionem oba pola. I tutaj Jasio próbuje wygrać parę gońców. Czarne bronią się i D cztery. Wydaje się, wydaje się, że nic złego się nie dzieje, że jest wszystko w porządku, ale tu są nierozwinięte figury i tu jest słabość, może na czerwono zaznaczę, tu jest słabość na B siedem. Kiedy goniec jest tu, hetman często idzie tu, na B siedem. <clears throat> No dobrze. Dowcip polega na tym, że kłopoty czarnych zaczynają się koło ósmego, dziesiątego posunięcia, czasem koło szóstego. Skoczek G F sześć.
C sześć. I tu pierwsza decyzja. Pierwsza decyzja <clears throat> białych, czy grać hetman B trzy, czy nie. Tu są zdania naukowców podzielone. Grać hetman B trzy, czy nie. Naciskać tam. Na przykład hetman B trzy. Tu nikt nie chce wymieniać. Hetman nie może iść na C siedem, bo goniec F cztery, ale po hetman A sześć jest pozycja grywalna. Wszystko dobrego się dzieje. Białe decydują się wybić. I teraz jest problem, którym pionem wybić? Na pewno nie konikiem, bo będzie E cztery. Mniej problemów miałyby czarne, gdyby przeszły do takiej jakby wymiennej słowiańskiej, gdzie goniec na G dwa stoi nieszczęśliwie. <clears throat> Goniec na G sześć będzie grał, a pion E powstrzymuje marsz czarnych pionów. Czarne przechodzą do struktury karlsbadzkiej. Takie ustawienie pionów jest typowe dla struktury karlsbadzkiej. Jednym z planów gry jest atak mniejszościowy, ale też jest atak na króla. Atak na króla. Omawiałem strukturę karlsbadzką. Nie wiem, czy omawiałem na zajęciach. Ja we, w, w środy prowadzę takie zajęcia ze strategii, godzinne, grupowe. I tam omawiałem przez kilkanaście godzin przynajmniej. I tu znowu można grać hetman B trzy, chociaż przy tej grze on lepiej stoi za pionkiem B. Skoczek E pięć. Typowy ruch. Typowy ruch. No z pewnością nie jest dobrze bić. A jak nie jest dobrze bić, to znaczy, że konstrukcja debiutu wykonana przez czarne jest niedobra. No, o, oczywiście obiektywnie ktoś powie, ale pion E pięć ścieśnia pozycję czarnych. Od, i tu <clears throat> goniec ze skoczkiem mają jedno pole, na którym się znajdą. Jak mawiał Aleksander Alochin dawno, dawno temu, sto lat temu, kiedy pion stoi na E pięć, trzeba atakować króla przeciwnika.
No, normalnym posunięciem jest tu. I to, i to było dobre. Ruch w tekście jest ruchem dziwnym. Jest ruchem mocno dziwnym. Jako że przykładowo przy gońcu na G cztery groziłyby widełki i tutaj figury czarnych stoją bardzo niestabilnie. Widzimy, że czarny jest opóźniony w rozwoju, a dopiero zrobiono ich dziesięć posunięć. Sprytny ruch. Konik bije, zrobił trzy ruchy i zniknął. A tu lawina pionków idzie. Goniec C pięć. Kolejne nieszczęśliwe posunięcie. Nie jest problem w tym, czy jak to komputer ocenia. Ale kolejny goniec idzie na niebronione pole. Można było postawić gońca na E siedem. Tutaj zagrożony jest goniec białopolowy, grozi marsz pionów ze złapaniem go. Pozycja czarnych już jest bardzo, bardzo trudna i nic dziwnego, że czarne zużywały mnóstwo, mnóstwo czasu do namysłu. Mnóstwo. Mnóstwo. Nad biciem na D dwa myślały jedenaście minut czterdzieści dwie sekundy. A nad tym ryzykownym skoczek E cztery nie myślały wcale. Goniec C pięć. dziewięć minut czarne myślały i wymyślały takie. No co by nie mówić, kolejna niebroniona figura, co stwarza motywy taktyczne. Wieża na C jeden, dobry ruch. Niektórzy tu chcieli od razu królem na H dwa, wieża na C jeden. I tu, kiedy słabsza figura, a wieża jest słabsza od hetmana, atakuje figurę, którą broni figura silniejsza, to ta figura jest uwiązana, jest w pewnym sensie pomylona. Tu żartowali, że pomylił Gryszczuk, Aleksander Gryszczuk żartował, że pomylono warianty, znaczy, że, to, że teraz zagra, powinien grać królem na H jeden. Oczywiście ruch królem na H jeden jest bardzo dobry, a to królem na H dwa miał, miał grać parę ruchów wcześniej. No ale przyszedł królem na H dwa. W ten sposób odwią- odwiązał piona F, który pion może iść. Roszada. Aż trzy minuty. Potem tego czasu brakuje. I teraz czarne odpowiedziały natychmiast. A trzeba zwrócić uwagę, że była taka opcja, możliwość, jak to się po polsku mówi, wzięcia.
I pozycja jest trudna. Tu w późniejszym przebiegu partii wielokrotnie białe będą brały figurę za kilka pionów, a czarne będą się bronić. Goniec na G sześć nie czuje się wcale dobrze. Wcale nie czuje się dobrze. Tu być może by, by się udało wymyśleć koncepcję. No nic, kombinujemy póki co jak, jak pretendent. Czas start. A ja łyk kawusi. No, zagrał F cztery. Zagrał piękne F cztery. Z prostym to manewrem. To nie plan. Nie można, jeden ruch nie może być planem. Z prostym manewrem goniec G cztery. I co teraz? Najlepiej by było, gdyby udać się gońcem na E trzy, ponieważ skończyłyby się problemy z gońcem. No, jednakowoż odbyłoby to się kosztem tego piona. Jak goniec odejdzie. Pozycja jest straszna. Lawina, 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 lawina. Dlatego nastąpiło H sześć, hetman E jeden. Podciągają białe. Jak widzimy, białe mają króla bardziej gołego, ale zagrożony jest pion i białe piony rozbiją pozycję czarnego króla. cztery minuty czternaście sekund. Pozycja to jest od kilku posunięć pozycja czarnego jest bardzo trudna. Tutaj nie można krytykować zawodnika grającego czarnymi z tej przyczyny, że grał to źle. No po prostu koncepcja, te pierwsze osiem ruchów, zła konstrukcja debiutu doprowadziła do ciężkiej pozycji. Chociaż program może pokazywać, że są szanse na wyrównanie, to jednak praktyczna gra wymaga serii jedynych posunięć, a komputer nie zrobi. Na to naturalne posunięcie cztery minuty pięć sekund. <clears throat> No i grozi dojechać do końca. Na wymianę pionów zeszło sześć minut trzydzieści sekund, a niektórym się zdawało, że król H osiem utrzymywał wyrówna-, równowagę. No, równowagę właśnie komputerową, równowagę komputerową. Jeszcze raz pokazuję, ten goniec nie gra, ta wieża stoi pasywnie i ten goniec nie gra. H G pięć. I teraz każda rada jest cenna. Czarne swoim zwyczajem upraszczają pozycję i walczą o remis. Zaplanowały sobie pobić rekord Giriego z turnieju pretendentów sprzed czterech czy sześciu lat, nie pamiętam, który wykonał czternaście remis, ale tego rekordu pobić nie można, można go tylko wyrównać. Więc to, to od razu widzisz, widzimy, że plan pobicia rekordu Giriego był nierealny. Goniec D cztery można było grać. Teraz z atakiem na piona B dwa. Ruch w tekście. No trzeba zrobić. <clears throat> Jeżeli trzeba zrobić z tym gońcem coś, no to to znaczy, że jest coś nie tak. Tutaj potrzebne są figury na skrzydle królewskim, a one idą w bok. I proszę bardzo, kombinujemy jak pretendent. F pięć, no to wiadomo, że trzeba było zagrać F pięć. Hetman H trzy nie dawało przewagi. I co mają grać czarne? Ano nie wiadomo. Ano nie wiadomo. G sześć powoduje, że <clears throat> goniec będzie trupem i do końca pozostanie poza grą. Goniec będzie trupem, no to to co?
Hetman B dwa. Jak mawiał marszal, go zapytali, zapytały go dzieci i wnuki, czego nie, jaką by im radę dał, nie bierzcie hetmanem pionka na B dwa we wczesnej fazie gry. To jest pion bez znaczenia, bo gra rozstrzyga się tu. No jeżeli z drugiej strony, jeżeli czarny weźmie parę pionów i gońca odda za piona, no to będzie koło materialnej równowagi. Koło materialnej równowagi. Teraz grozi goniec F pięć, jak strzałeczka pokazuje. Grozi goniec F pięć. G sześć nie daje przewagi. G sześć nie daje przewagi. No grozi hetman F siedem i remis wiecznym szachowaniem. Białe mają dwa piony, czarny pięć, biały król jest nagi. Wobec tego kombinujemy jak pretendent. Ruch w partii zobaczymy. Komputery pokazały, że wygrywało o takie śmieszne posunięcie. Bardzo trudne do znalezienia dla człowieka. Przerzucamy wieżę tutaj. Gdzieś, na, gdzieś ją przerzucamy. Ruch w tekście nie był zły. Pion E sześć. I co teraz ma grać czarny? No zobaczmy przykładowy wariant. Załóżmy, że bierze tu, co było błędem. Widełeczki. Jeżeli król F osiem, a jeżeli król G osiem, kombinujemy ruch biały. Kto znajdzie ruch biały? Czas start.
Myślę, że wszyscy, kochani, znaleźliście to łatwe posunięcie hetman H cztery, które kończy nierówny pojedynek. F. G sześć. Znowu grozi hetman H cztery, a teraz oczywiście nam jest łatwiej. Nam jest łatwiej. <clears throat> Goniec, widzimy, się zaplątał. On się zaplątał, on zginął. To nie ma znaczenia, czy król piona zbije, czy nie zbije. Może trochę lepiej było zbić. Piona tego nie ma. Białe ma jednego, piona dwa, czarne mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cztery piony za figurę. Teoretycznie cztery piony są lepiej warte bez figury i gdyby zdjąć hetmany, czarne miałyby szansę na wygraną. Ale są hetmany i znajdujemy ruch kluczowy. Kluczowy ruch kombinujemy jak pretendent. Jak Jaś Zapominalski. To jeden z komentatorów w Interii panu redaktorowi zwrócił uwagę, że nazwisko Jasia Niezapominalskiego się odmienia. Tak jak odmiana w Polska. Niepomiaści, niepomiaściego, z niepomiaścim, o niepomiaścim. I tu widzimy motyw geometryczny dla wieży. Wieża wchodzi na B jeden i wpada na siódmą linię. I tu znowu, jeszcze raz mówię, nie można krytykować gry czarnych, bo po problem był w przygotowaniu debiutowym. Debiut był źle wybrany i pierwsze sześć ruchów, które zajęło mnóstwo czasu, może coś pamięciowo nie wyszło, nie wiem. Teraz prawdopodobnie czarny powinien zagrać wieża E pięć, chociaż to na długo sytuacji nie poprawia. Wieża E dwa, likwidacja kolejnego, kolejnego pionka, wieża wpada na dwójkę, rozsądna ludzka decyzja. A my kombinujemy jak pretendent.
A my kombinujemy jak pretendent. <clears throat> No naturalne jest, że figury białych chcą dać mata, a trzeba ciągnąć hetmana, hetman broni. Ruchem, który odciąga hetmana, jest wieża F pięć. I chce przyjść na G pięć, żeby strzelać też na G siedem, ale póki co odciąga hetmana. I tu ciekawe, długo myślał. To świadczy o tym, jak bardzo był zadowolony z gry. Tu wieża E sześć nie pomaga, tu już nic nie pomaga. A tu z kolei łatwiej jest białym grać, bo ma dużo dobrych ruchów. Dużo dobrych, może zagrać wieżą na G pięć. A grał wieżą na F jeden. Pion, teraz pion H siedem jest nie do bicia. I tu biały nie ma ratunku. No co biały może zagrać? Zobaczmy. Pierwszy z brzegu ruch. Wieża E dwa. Żeby tam się ratować. Hetman, tu nie, wieża G pięć. Tu nie można było grać wieża A siedem, bo część przewagi znikała. Natomiast po wieża G pięć, podobnie jak w partii, wieża E jeden, nie można bić hetmanem, bo się pozycja wyrówna. To, to tego biały nie ma jak wygrać z uwagi na gołego króla. Jak to mówią, król jest nagi. Ale pogoniec F jeden wygrywało się jak w partii. Dobra, wracamy. Wieża B F siedem, wieża A jeden, szach. To, to nie gubi partii, bo wygranej nie było. Proszę, kombinujemy jak pretendent.
No, trzeba się zasłonić gońcem. <clears throat> Wieże są potrzebne, a goniec czasem może wejść na D trzy. Trzeba się zasłonić gońcem. D cztery. Proszę bardzo, czarny gra na wygraną. Idzie pionem do hetmana. dwie trzydzieści siedem nad tym myślą. Natychmiastowa odpowiedź wieża G pięć, czyli prawie jak przedruch. Teraz ciekawym ruchem było wieża E osiem. Z nadzieją na tak. I tu wtrącona kontrkombinacja. I biały tego nie wygra. Remi będzie miał, ale nie wygra. Albo tak. A to dla odmiany ma szansę wygrać. D cztery, wieża G pięć. A, przepraszam, na wieża osiem, <clears throat> hetman F cztery. Hetman F cztery wygrywało. Dobrze, hetman D sześć. Oczywiście białe nie chcą wymieniać hetmanów, bo chcą dać mata. Hetman F dwa, broń dodatkowo gońca. I po wieża G trzy czarne się poddały. Słabsze było bicie wieżą na G siedem z powodu podwiązania. Przecież wiemy, że nie chce wymieniać hetmanów. Na G siedem można zbić za chwilę. Po wieża G trzy czarne się poddały. Mają trzy piony za gońca, a nawet cztery, bo pion H siedem jest na stracenie. Biały król jest nagi, czarnego zasłania pion G siedem, pion H siedem i to czarny dostaje mata. No w tej chwili grozi parę koncepcji, przede wszystkim bicie na G siedem i potem szach wieżą na G osiem i nie można wieży bić, bo dorobienie hetmana z szachem. I podsumowując, należy powiedzieć, że od szóstego, ósmego ruchu czarne miały bardzo, bardzo ciężką pozycję. Bardzo ciężką pozycję. Tak jakoś ryzykownie czy lekkomyślnie rozegrały debiut, a potem to już tylko odraczały egzekucję, odraczały, odraczały. Tam nawet Jaś nie, Niepomniaszczyj mógł zagrać kilka razy szybciej, szybciej wykończyć partię, ale jest człowiekiem. Ma plus trzy, ale Caruana ma plus dwa. Walka o pierwsze miejsce jeszcze nie zakończona. Dziękuję za uwagę.